Cześć moi kochani, witam was w kolejnym odcinku Sim City 4. Jesteśmy spauzowani, ale już nie jesteśmy. Powiem wam, że miałam pewnego crasha gry, przez co nie widzieliście, jak rozbudowywałam sąsiednie miasto o dzielnice przemysłowe i tak dalej, i tak dalej. Jak widzicie, mamy podpisaną umowę sąsiedzką na śmieci i będziemy właśnie sobie wydawać tam, znaczy dostawać 158 na, znaczy z tego, że zajmiemy się śmieciami. Tam są inne strefy przemysłowe, strefy rolnicze również, dlatego będą się mogły rozwijać te wszystkie te, wiecie. I teraz się przejdziemy po strefach w poszukiwaniu starych, zniszczonych budynków, ale chyba takich tutaj nie widzę. Czy ten jest stary, zniszczony? Nie, też nie jest stary, zniszczony. Zobaczmy jeszcze na przykład tutaj. Nie, ale te też nie są zniszczone, one są po prostu tak wyglądają. No, czyli wychodziłoby, że jest git. Potrzebujemy wciąż tutaj dzielnic mieszkalnych, więc sobie zaraz taką sprawimy. Źle trochę ją zaplanowałam, ale dobra. Niech będzie już tak. I walniemy sobie też tutaj szosę, bo się przyda, nie da się ukryć. Oczywiście od razu się wybudowali, <laughs> wiadomo. Mam ponad 1000 zysku, więc spokojnie mogę się tutaj rozwijać w dalszym ciągu. Ale zastanawiam się po prostu nad jednym, czy sobie nie sprawić. Czy sobie nie sprawić po prostu strefy rolniczej. Bo tam w 5 minut odblokowałam już jakieś osiągnięcie nawet za rolnictwo z tym targiem, więc zastanawiam się, czy to nie byłby dobry pomysł. Zobaczmy, jak tam z edukacją tu będzie teraz, bo mamy szkoły, dobra, mamy wodę. A właśnie wodę miałam doprowadzić do tamtych stref, do których nie doprowadziłam ostatnio. O, bo proszę, sucho jest, pobudowałam strefę, a już zapomniałam o wodzie. Dobra, budujemy wodę. Wodociągi znaczy. I niech się budują w takim razie. Hopsa, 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 hopsa. O, i wszyscy mają wodę, wszyscy powinni być zadowoleni.
Jak tam moje wydatki i dochody? Ładnie, ładnie. Tu mi się ciągle coś buduje. Sympatycznie. Dobra. I teraz jak tam jest u mnie z tymi... Dobra, niskie są cały czas potrzebne. Ale ja bym postanowiła w sumie jakieś parki, ogródki kwiatowe pobudować. Wiem, że to są wydatki, ale też zwiększają atrakcyjność stref i wydaje mi się, że wbudowanie takich rzeczy w kilku miejscach jest całkiem rozsądnym pomysłem. Bo i od razu, o proszę bardzo, zaczyna się budować wszystko, zwiększać i dochody się rosną i tak dalej, i tak dalej. Ratusz, oczywiście, że ratusz, ale źle go wybudowałam, cholera. Dobra, zaraz mu wybuduję drogę jeszcze tutaj. No tak frontem go wybudowałam do... Tak ni w 5, ni w 9 z lekka, niestety. No i pięknie to wszystko wygląda. Cały czas mam 1000 zysku miesięcznie. Zbilansowane w miarę wydatki i zabudowa biurowa, właśnie, zapomniałam o tym fakcie, czyli niskie, średnie i w sumie wysokie też. Czyli dobra, zaczniemy od wysokiej sobie i postawimy ją na przykład z tej strony, ponieważ z tej strony jeszcze jej nie mają. 3. Dobra, tutaj może być taka strefa i tutaj może być taka strefa. I zaraz pobudujemy szosy. Hopsa. Hopsa. Dobra, zamieńmy tą ulicę na tą szosę już. Trudno, niech stracę, bywa. No i od razu się wszyscy pobudowali. Na którym odcinku drogi? Tym. No ale z tym odcinkiem drogi chyba nic nie mogę za bardzo już zrobić. Który odcinek? Ten odcinek. Mogę mu wybudować co? Aleję co najwyżej. Ale z alejami to też nie będzie tak kolorowo znowu. Znowuż nie będzie tak kolorowo. Tylko co ja tu mogę zrobić jeszcze? Musiałam aleję wybudować faktycznie, no. Powiedzmy, że w ten sposób sobie poradzę z tym, że tu będzie jakiś objazd. I zobaczymy, jak to się rozładuje, no. Czy się rozładuje? Bo się okazuje, że wcale niekoniecznie.
No cóż, powiedzmy, że inwestycja niezbyt trafiona. Ale też się nie załamujmy, bo przecież nie jest z nią tak źle wcale. Dobra, potrzebuję teraz jedną rzecz zrobić, mianowicie tutaj gdzieś, nie wiem gdzie w sumie, bo już mi się miasto rozrosło całkiem do pokaźnych rozmiarów. I mówię, mam teraz problem z takimi prostymi rzeczami. Och, pożar jeszcze wybuchł. Skąd oni jadą teraz? Ciekawe. Stamtąd, a tu nie ma... Ojoj, mi się wysypisko już kończy. Może by jakąś spalarnię śmieci trzeba. Zakład przetwarzania. Czemu nie? Wydatki spore, ale i wiecie. No myślę, że to jest dobry pomysł. Nie, nie zarządzenia miejskie, ale dobra, co ja chciałam? Zarządzanie o sortowaniu śmieci, to się przyda. Program oszczędzania wody. I może... Akt o ograniczeniu emisji spalin? Albo kampania na rzecz czytelnictwa. Dobra, na razie to zostawiam jeszcze. Niech to mi się rozwinie trochę chociaż. Dotacją. Ojoj, ojoj. Dobra, dotacje. Oczywiście, że dotacje dla szpitalików. Aha, no to jeszcze od razu jedną rzecz trzeba sprawdzić. Edukacja, tak? Czyli w edukacji mamy. Miejsc jest więcej, dobra. Tutaj jak to jest z tym uczniów tylu, wypożyczeń tyle. Muzeum miejskie.
Yeah.
Liczba gości, a biletów. Dobra, tu się przyda, to sprawdzałam, to sprawdzałam. Niebieski świerk, biblioteka miejska. Wypożyczonych jest dużo więcej niż wiecie. No i jak to teraz wygląda? Ciągle mam 1000 na plusie, czyli jest ok. Jak wyglądają moje środowisko? Oczywiście jak zwykle do kichy. Ten z tą drogą, no co ja zrobię, że jest na tym odcinku drogi? Trudno, postoją w korkach trochę, bywa. Zdarza się. Nie moja wina przecież. Dobra, mamy pole do gry w softball. Czy tu ktoś z niego korzysta w ogóle?
Tak naprawdę. Czy to jakiś park jest, czy co to jest? Koło świątyni coś, czy jak? Dobra. Mamy 1000 na plusie i zastanówmy się, jak zrobić z tego 1000 2000. Na przykład budując strefy mieszkalne o niskiej gęstości. Czyli lecimy. Raz, dwa, trzy, hops. Budujemy taką większą strefę może, 200. I otoczymy ją tą ulicą, szosą znaczy. Z tej strony, z każdej strony właściwie. I proszę bardzo, mamy dzielnicę uniwersytet. Na razie odmowa, co cmentarz mogę wybudować, cmentarz, nie ma sprawy. Cmentarz zawsze, bo jest darmowy koszt utrzymania. Natomiast nie wiem, jak będzie z tym uniwersytetem, przydałby się naprawdę, bo by to zwiększyło wszystkie oceny wszędzie, zewsząd i tak dalej. Ale no nie wiem, no. Ja bym to kiepsko widziała ze względu na moje wydatki rosnące cały czas i nieubłagalnie. Dlatego ohoho, więcej stacji pomp. Jeszcze jedną stację pomp. Nie będę głupia i nie będę brała wody od sąsiadów za jakieś tam śmieszne ceny, bo bez przesady. Aha, oczywiście, świetnie. Tak zbudowałam tą rurę. A co chcę? Co oni chcą? <laughs> Ale my nie chcemy przecież. Dobra, nic nie chcemy. A ten co? Zbyt małe. Aha, dobra, posterunki to jest ważne. Posterunki to jest ważne. Przestępczość. Mamy jeden posterunek na cały ten. Matko kochana, jak ja mogłam to zaniedbać, ale już nie ma sprawy. Idziemy z pomocą. Dwa starczą chyba, nie? Tak mi się wydaje, że dwa w zupełności stykną.
No i z naszego 1000 zapasu w wydatkach zrobiło się po prostu tak mało, że pożal się Boże, ale dobra, damy sobie jakoś radę. Tylko tych mieszkalnych dzielnic musimy wybudować więcej i to wystarczy, żeby jakoś się odkuć teraz. Powiedzmy, że w ten sposób tą strefę rozplanuję. I tutaj ją otoczę z tej strony. Hopsa i tak. Nie mam za bardzo wyboru. Jak te dochody nasze? Mamy dużo zapasu. To jest dobrze. Natomiast trzeba pomyśleć jeszcze, co z podstawówką jakąś. Edukacja, no bo widzicie, chociaż w sumie edukacja jest okej. Śmieci, jak to wygląda ze śmieciami? Smog, smog to smog, no skaszenie wody zawsze będzie. Zagrożenie pożarowe, strefy, ruch. Ruch jest, ale ruch zawsze będzie. Co ja miałam? Aha, to miałam zobaczyć, dobra. Średni wiek mieszkańca, zdrowie, oj zdrowie, trzeba coś zrobić z tym. Szpital może drugi wybudować, bo u nas ze zdrowiem to kiepściutko widzę. Tylko na karetki zmniejszyć trochę. I na razie obniżyć, bo nie ma w ogóle pacjentów. Ale zobaczmy, jak to teraz wygląda. Jak? Dobra, więcej łóżek, a tutaj? Okej, starczy. Brak danych teraz. Teraz brak danych. Dobra, no koleś, ja nie zrobię ci nic z tym ruchem. Ruch jest i będzie przecież. Wszyscy to wiemy doskonale. Niech tu się pobudują trochę, to będzie lepiej. Jakieś tam deskorolkowe coś się da tutaj. Trzeba inwestować w takie rzeczy. Młodzież się musi rozwijać, nie uważacie? A powiedzcie mi, w którym mieście są takie atrakcje? No, w dużych miastach może i są, ale to też nie daje, wiecie, jakiejś gwarancji specjalnej, że dobra, wody nie ma, się skarżą na brak wody już. Trzeba im zrobić wodę, bo przecież będzie złość niesamowita, nie? Tak, o, git. No i wszyscy są zadowoleni. Czemu ja nie mogę tylko wyjść? To mnie zastanawia, czemu tylko ja nie mogę wyjść? O co? Rozporządzenie w sprawie czujnika dymu.
Co tu jeszcze mogę sobie włączyć? Usportowienia młodzieży, promocji turystyki. Dobra, na razie to tyle niech będzie. Ale może jakbym wybudowała sieć autobusów, to by mi to coś dało lepszego, nie? Czy nie? Jak uważacie? Ciągle mi tych stref mieszkalnych brakuje, no. Dobra, to tu budujemy jeszcze na dole. W takim razie, skoro ich brakuje, 2400. Dobra, 2400 i 2400. Trzy takie strefy powinny na razie starczyć. Hops. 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 Tak, tak, tak. Tak i tak. Dobra. I się okaże zaraz, że to zapotrzebowanie wcale nie było aż tak duże, jak oni chcieli i jakby się mogło wydawać, więc nie wiem, czy był sens pewnie budować aż tyle tych stref i w aż takiej, wiecie, ilości. Ale powiedzmy, że o, jedno tutaj w tę stronę. Powiedzmy, że wybudujemy, bo trzeba. Co? O, radio chcą, tak. Radio koniecznie. Oj, problemy z prądem, problemy z prądem. Ale wypadałoby jakąś elektrownię słoneczną wybudować, nie sądzicie? A co trzeba? Ocena burmistrza 55 to jest spoko, tylko że populacja klasy dobrze usytuowanej, to z tym jest problem. Na biogaz, kurka wodna. No ale to ma średnie zanieczyszczenie, to może skorzystam ze średniego. Później najwyżej ją wyburzę, no. Jeszcze jedną stację pomp. I trzeba będzie ją podłączyć do naszych wodociągów, bo wszystkiego zaczyna nam brakować. I stref, okazuje się, widzę, że przemysłowych też zaczyna brakować. A ze strefami przemysłowymi przecież nigdy nie było większego problemu, ale dobra, wybudujemy je tutaj w takim razie. Skoro mamy raz, dwa, trzy. Tylko tu musi być solidny pas zieleni, bo inaczej nasze strefy mieszkalne i handlowe bardzo ucierpią.
Tu będzie duży i tu powiedzmy będzie średniej gęstości. Jakoś to będzie, damy radę z tym. Możemy poakceptować te wszystkie wycieczki do sąsiednich miast, a co nam to szkodzi? Ani na finanse nam nie wpływa, ani nic. Tylko że prądu nie ma, tak? A czemu nie ma prądu? Nie wiecie, czemu nie ma prądu? Powinien przecież być. Dobra, wybuduję tu jakiś budynek, powiedzmy na przykład, bo on nam połączy, nie? Tutaj wielki zielony park niech będzie i już. Tylko jeszcze tą strefę musi nam coś połączyć i z tym może być problem już. Znak Hollywood, nie przesadzajmy. 3 szpitale, wielkość miasta 56, tak? Zdzierstwo normalnie, zdzierstwo. Tu można coś walnąć, wybudować. No dobra, wysypisko w sumie można tutaj dać. Tu i o, dobra. Połączyło się ładnie, połączyło. No i co? Dobra, mamy 8000. Czyli już przeszliśmy do tego etapu, w którym moje miasto ma 2000 zysku. Niecałe tam 1500 nazwijmy to. Czyli możemy zakończyć odcinek i się cieszyć. I powiedzcie mi, co zrobić z popytem wiecznym na rolnicze te strefy, bo to jest mój problem obecnie. Zaraz tutaj zaczniemy, o teraz nawet wybuduję plażę, a niech skonam, niech stracę. Tylko jak to będzie kiepsko, chyba nie uda się. Nie uda się jej wybudować tutaj. Może gdzieś by się udało. Czy na pewno się nie uda? Powiem wam, że nigdy nie umiałam postawić plaży, nie? W tym Sim City. Czasami mi się udawało, ale bardzo rzadko. Kurka wodna, no. Twardy orzech mam do zgryzienia, bo nie wiem, ile jej ma być w wodzie, a ile na lądzie.
Dobra, jeszcze raz, no. Gdzie by można tą plażę umieścić? Jak ona musi leżeć, żeby była dobrze... Twardy orzech do zgryzienia wam powiem, no. Dobra, no nic. Ja się zajmę tą plażą później i zobaczę dokładnie, jak ludzie ją tam umieszczają, bo szczerze mówiąc nigdy mi to nie wychodziło. Oj, zajmiemy się komunikacją miejską. Tak, w następnym odcinku doradzicie mi, jak ją rozplanować w komentarzach. Mam nadzieję, że dotrwaliście do tego momentu i usłyszycie moją gorącą prośbę. Także trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!